Jaki ja mam właśnie widok przed sobą. In Turkey autostop not free. Dzisiejszy dzień będzie bardzo ciekawy. Wczoraj dojechałem do Rize i recepcjonista w hotelu spytał się mnie, czy chce, żeby mi zabukował jakąś wycieczkę. Powiedziałem, że nie, że dam sobie sam radę. A później powiedział mi, że jedzie dzisiaj rano ze znajomymi nad jezioro i spytał się, czy chcę jechać. To powiedziałem, że jasne, super, no fajnie będzie pojechać z nimi, z jego znajomymi nad jezioro. Więc przyszła do mnie rano kobieta z recepcji, obudziła mnie i mówi, że żebym schodził na dół. No i schodzę i okazało się, że wpakowali mnie do autobusu z jakimiś rodzinami, z dziećmi. I nie mam zielonego pojęcia, gdzie jadę, z kim jadę i o co tu chodzi, ale na pewno doszło do jakiegoś nieporozumienia. Ale postanowiłem, że skoro i tak nie jestem w stanie się tu z nikim dogadać i nie mam planów na dzisiaj, to po prostu wsiądę i zobaczę, co się stanie. No dobra, czyli to jest po prostu taka typowa objazdówka. Zatrzymujecie się co kilka kilometrów, wysadzają was na parkingu, mówią macie pół godziny, róbcie co chcecie, widzimy się za pół godziny w furze i tyle. E, tutaj macie jakiś taki zjazd linowy, jakąś restaurację. To są na bank pola herbaty, nie ma innej opcji. A ten most w ogóle wygląda, jakby miał się zaraz rozpaść. Jakbym na to postawił teraz cały ciężar swojego ciała, to ta deska właśnie się łamie. Nie mówiąc już o tej. Grubo! Zastanawiam się, czy ta kolejka linowa jest w tak samo dobrym stanie jak most, obok którego się znajduje. Jest tylko jeden sposób, żeby się przekonać! <laughs> Uh! Ej, pierwszy raz jadę sobie na takim czymś. Zajebiste. No trochę mi się nogi jak z waty zrobiły. No i zobaczcie, kawy od razu nie trzeba jakoś tak. <laughs> Okej, good. Good. No i w drugą stronę wracamy. Wszyscy się mnie pytają, czy mówię... O kurde, tu jest szybciej. Wszyscy się mnie tutaj ciągle pytają, czy mówię po arabsku. A ten ziomeczek, który teraz tutaj mnie spinał, o Jezu, prawie w długą linę walnąłem aparatem, to był Syryjczyk na przykład. Więc tutaj faktycznie jest bardzo dużo ludzi z krajów arabskich. Merhaba! <laughs> Teşekkürler.
Teşekkürler.
Zgadnijcie, ile taka przyjemność. Całe dziesięć złotych.
Właśnie tego nie lubię w takich wycieczkach. Zatrzymaliście się gdzieś na dziesięć minut, zamówiłeś ostatnie żarcie, już nie zdążyłeś nawet zjeść swojego tosta i dopić kawy, bo już trzeba lecieć, bo przyjechała kolejna grupa. No dobra, raz na dziesięć lat można na coś takiego pojechać. <laughs>
Oy karamış karamış, beni kimler aramış, o uşak inadıma saçların.
Ale fajnie, okazuje się, że zatrzymaliśmy się w miejscu, które było na mojej liście, czyli pod wodospadem Palovit. Kurde, jak to jest, że zawsze w takich miejscach ludzie do mnie podchodzą i proszą o zdjęcia i robię im fajne, a jak ja kogoś poproszę, to zawsze robi kurwę. Ale jest naprawdę moc. Jest grubo, jestem cały mokry. Mój plecak też. I to jest właśnie to, czego ja tak bardzo nie lubię, że co z tego, że sobie zrobisz szybkie foty na Instagram, jak tak naprawdę będąc na takiej wycieczce nie masz szansy nawet cieszyć się tym, że tu jesteś. No cóż, w takich momentach przynajmniej się przekonuję, dlaczego podróżuję tak, jak podróżuję, a nie jeżdżę na takie wycieczki. Zobaczcie, takie drzewa porośnięte jakimś mchem na górze. Wyglądają w sumie, jakby były uschnięte, ale strasznie dużo ich tutaj. Cały las taki. Widać, że to chyba dosyć popularne miejsce w Turcji, bo właśnie mamy tutaj merhaba sesję ślubną. Bardzo ciekawie to wygląda, ale muszę wam przyznać, że ma to jakiś taki złowrogi klimat. Troszeczkę jakby to była jakaś lokalizacja w Wiedźminie. Jeszcze tylko brakuje jakichś bagien i chatki wiedźmy. Mielibyśmy cały zestaw. Nie chce mi się zmieniać obiektywów, dlatego tak blisko mam twarz teraz. I wyobraźcie sobie rozbić tutaj namiot albo e, hamak. Wstajesz rano, robisz sobie kawkę, oczywiście z syfu trochę, no ale co zrobić. Robisz sobie kawkę, I się myjesz w tej rzece. Wow. Bardzo ciekawe miejsce, trzeba przyznać. Jeżeli wiecie, jak się nazywają te drzewa, to dajcie mi proszę koniecznie znać. Ja już muszę wracać, bo minęło już siedemnaście minut, więc kierowca zaczyna trąbić, że za trzy minuty musimy wszyscy być przy busiku. Kocham te wycieczki. <laughs> Okay, you try first, you try first and then I'm gonna try.
I try first. <laughs> Yes, nice, nice one.
Is it good? You still alive? Okay, I'm gonna try this one. <laughs> Zaufam mu. Mm, it's good. I'm still alive. Nice. <laughs>
En sevdiğim terlikler gezerim.
Dotarliśmy do płaskowyżu Gito, na szczycie którego znajduje się wioska. Weszliśmy właśnie do jakiejś knajpy coś zjeść. Mamy godzinę przerwy, więc jest szansa, że uda mi się zjeść i uda mi się też coś dla was ponagrywać. Mam nadzieję, że dronem polatam. Tak wygląda sama knajpka.
Merhaba Polonya.
<laughs> Merhaba. Przed wejściem trzeba zdjąć buty. Widoczek jest naprawdę super. I kurde, szok, co? dwa tysiące metrów nad poziomem morza i wioska, nie wiem ile tu może jest, pięćdziesiąt sześćdziesiąt takich drewnianych domków. No ciekawe, czy ta muchlama będzie się tak ciągnęła jak ta poprzednia. W tej muchlamie jest zdecydowanie więcej masła niż w poprzedniej, aż w nim pływa. Wygląda na to, że tutaj właśnie w okolicach Morza Czarnego każda knajpa przebija się tym, kto więcej masła dorzuci do, do dania. Ale jest smaczna. Zobaczcie, tak wygląda ta wioska z perspektywy człowieka stojącego na ziemi. A mi zostało jakieś piętnaście minut, żeby pokazać wam ją z perspektywy lotu ptaka.
Zobaczcie, gdzie jest dron. Tam naprawdę mega, mega daleko, mniej więcej o tutaj na górze tej anteny. A ten pies go wyhaczył, już jak był daleko. I teraz stoi się na niego patrzy. Ja go ledwo co widzę, a ten pieseł cały czas się patrzy w jego stronę. <laughs> Bez kitu, jaka to jest pompa, ten pies ściga drona po całej wiosce. Gdzie nie polecę, to on tylko między budynki i tam już szczeka pod nim. Ale jaja. Just try not to hit anything. <laughs>
It's very funny.
Jako że wszyscy muszą na mnie czekać, bo mi się zachciało latać dronem, to w ramach przeprosin dałem ziomeczkowi polatać. Kierowca busa chyba wysłał po nas krowę, bo przyszła i muczy na nas. Merhaba! Dobrze, już idę, przepraszam. Wiecie, nad czym się zastanawiam? Bardzo ciekawa jest ta wioska, myślę, że ona ma może ze dwustu mieszkańców max. E, jak oni funkcjonują w zimie, bo te drogi są teraz bardzo ciężko przejezdne i po prostu dostaję palpitacji serca, jak nimi jedziemy, a co dopiero musi być w zimie? Oni mogą być odcięci od świata w sumie na kilka miesięcy w roku.
Salı gevrektir, erik salı gevrektir, amanın eğmeye gelmez, haydi eğmeye.
Zobaczcie, jaki fajny patent. Zbierasz się rodzinką, robicie sobie grilla, a przed wami rozpościera się taki widoczek. Jest klimat, co? Najgorsze jest to, że za bardzo nie mogę wam o tych pasmach górskich nic powiedzieć, bo nie ma internetu i nie mam jak wygooglować, żeby udawać mądrego. Ale ogólnie bardzo popularne jest właśnie tutaj jeżdżenie na te pasma górskie, na te plateaus, czyli płaskowyże i e, jakieś kempingi, czy właśnie takie jednodniowe wycieczki. Ale teraz jak o tym myślę, to chyba nie ma sensu, żebym jutro kombinował specjalnie jakąś wycieczkę, żeby się przekimać w jednej z takich wiosek. Bo to będzie trochę chyba bez sensu. One są bardziej zurbanizowane niż mi się wydawało, te płaskowyże. Bo oczywiście na zdjęciach w internecie to wygląda, jakby ludzie, którzy tam sobie rozbijają namioty, byli tam sami. A tutaj się okazuje, że na nich jest cała infrastruktura, restauracje, knajpy, noclegownie i tak dalej, i tak dalej. Chociaż na upartego to na pewno dałoby się gdzieś tam wysoko, wysoko znaleźć jakieś takie odludne miejsce na przekimanie się. Zobaczcie, a tam wysoko wygląda na to, że jakaś droga wiedzie. Tak to wygląda, ten jasny pasek. Ale tam muszą być widoki. Jaki ja jestem piękny! Siemasz, mordeczko, co ty tak na słońcu siedzisz zmęczony życiem, co? Co to jakiś taki zamulo? O! Dzień dobry, merhaba. Eee, nie możesz mnie gryźć, bo skąd ja mam wiedzieć, czy nie masz wścieklizny? Ja nie wiem, jak w Turcji z tym jest.
Dzień dobry. Eee, ty małpo mała. Ty mała małpko. Jakie te ząbki masz szpilki. Pieseł. No nie gryź mi, co ty? No co ty? Spadła, zegarek. Zegarek chcesz mi ukraść, małpo ty? Co? Dobra, idę od ciebie, bo mnie gryziesz w kolana. Jaki pies gryzie drugiego człowieka w kolana? Przecież to jest bez sensu. Dzień dobry. Stoicie mi na mojej drodze. Mogę przejść, czy nie? Idę. Co jak mnie zaatakujesz i mnie zabijesz? Dobra, to zróbmy tak. Ty idź tam, a ja sobie pójdę tędy. I wszystko git. Siemasz. Aha, będzie. Kolejne pytanie dla speców od roślin, co to jest? Gdzieś już to kiedyś widziałem, to ma tak ze dwa metry wysokości mniej więcej. Może to jest ten barszcz Sosnowskiego, czy coś tam, co było przywiezione od ruskich. No i zatrzymaliśmy się na kolejnym płaskowyżu, ten nazywa się Badara chyba. Tamta wioska jest o tutaj. A tam jest chyba jakaś muzyka na żywo.
Oy ana, oy beni.
A jest. Potykam się o własne nogi. Ale kurde, jaki ja mam właśnie widok przed sobą. Wiecie, co sobie pomyślałem? Na mojej liście do odwiedzenia tutaj właśnie w tej okolicy były dwa płaskowyże i wodospad, który dzisiaj widziałem, i ruiny jednego zamku. Prawdopodobnie tego zamku dzisiaj już nie zobaczymy, ale kurde, no wygląda na to, że te płaskowyże, na które można się dostać busami, są mega popularne i są tu tłumy ludzi, a te płaskowyże, na które nie da się dostać busami, jest bardzo ciężko i bardzo drogo się tam dostać, bo trzeba wykombinować kogoś, kto ma jakąś, jakiegoś jeepa, bo inaczej się tam po prostu nie dojedzie. Więc chyba z tym, co dzisiaj widziałem i z tym, jakie mam teraz przepiękne widoki na chmury pode mną, polatam jeszcze dronem i chyba jutro się stąd będę ewakuował, bo do kolejnej miejscowości, czyli Erzurum, mam jakieś, nie wiem, no ładne kilka godzin jazdy, nie wiem, strzelam, że pomiędzy sześć a osiem i to pewnie jeszcze trzeba przejechać przez Trabzon i tak dalej. Więc nie ma sensu, żebym jutro wracał w te góry tylko po to, żeby zobaczyć ten zamek, bo zakładam, że po prostu z moimi budżetami i chęciami nie ma sensu wracać do miasta tylko po to, żeby jutro wracać w te same rejony jeepem i zamiast Tego płaskowyżu zobaczyć płaskowyż obok, no. Bo rozbijanie się nawet tutaj namiotem to nie byłby fan, tu jest naprawdę tłum ludzi. Więc w sumie mega się cieszę, że tak dzisiaj wyszło, że ta wycieczka tak wypaliła, bo dzięki temu miałem okazję to wszystko zobaczyć. A teraz jeszcze zobaczymy drona latającego nad chmurami. Najpierw była jazda dwie godziny pod górę, a teraz będziemy jechali w dół. Już mnie mięśnie nóg bolą od zapierania się, żeby nie polecieć po prostu na twarz na e, fotele przede mną. She like you! Merhaba. Przysnąłem na chwilę i obudziłem się w zupełnie innej rzeczywistości, bo zjechaliśmy poniżej chmur i tu już jest ciemno i zimno. Ale podjechaliśmy pod ten zamek, o którym mówiłem, że chcę jeszcze odwiedzić tutaj. Widzicie, jaka tu jest magia po prostu. Naprawdę, na chwilę zamknąłem oczy i bum. Inny świat. No nie powiem, mógłbym taki mieć. Nie, nie można niestety wejść na samą górę tej wieży. Schody już nie istnieją. Kurde, naprawdę grube te mury. Spokojnie z półtora metra mają. Tutaj też pewnie były te... Drabina była, podejrzewam, że to może być część tej drabiny. Ale już, jako że drewniane, to wszystko zbutwiało i się porozpadało. Niesamowite, co? Że jakbym miał jakiegoś takiego potężniejszego drona, to mógłbym teraz wystartować, przelecieć przez te chmury i prawdopodobnie załapalibyśmy się na jakiś jeszcze delikatny zachód słońca na jednym z tych płaskowyży. A tutaj jest po prostu taki mrok. Ale dobra, mieliśmy tylko dziesięć minut, więc trzeba wracać do Rize. W sumie spoko, bo wychodzi na to, że zobaczyłem praktycznie wszystko, co zobaczyć chciałem. Tylko że zobaczyłem inne płaskowyże, ale nie ma co narzekać. Okej, jak się nar? Bye bye. Bye bye. Idziemy jeść. Merhaba.
Merhaba, hoş geldin kardeşim. Hoş geldin.
Oh, so this is your kitchen.
Ee, kitchen, bak.
Aha.
Ee, Müthiş.
Mhm.
Beautiful, beautiful. Rice, beef, beef, dolma.
Beautiful. Aha.
Müthiş.
This is sa sa sarma.
Sana sarma, sana mix, mix. One portion mix.
Aha. Okej.
Gel.
Çok güzel.
Sen nerede yaşıyorsun? Polonya, Varşova'da mısın?
Polonia, Warszawa.
Neredesin? Varşova.
Warszawa. Mhm. Çok güzel. Teşekkürler.
Teşekkür. Aman, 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 aman.
Ah! <laughs> I'm too tall. <laughs> Teşekkürler. Przyjechałem do tego Liman Lokancji, ponieważ znajomy powiedział mi, że nie mogę wyjechać z Rize, dopóki tutaj nie zjem. W sensie zabrania mi autentycznie. A w ogóle ciekawa jest historia, bo poznałem tego Turka i to, dlaczego jestem w ogóle w Rize, to to, że sprzedawałem w Warszawie miesiąc temu swój stary aparat na O L X-ie i odezwał się do mnie ten ziomek, się spotkaliśmy, sprzedałem mu ten aparat i akurat wyszło na to, że on jest z Rize. E, więc e, dostałem taki miks. Jak tylko ogarnęli, że jestem turystą, to się na mnie praktycznie rzucili tutaj. E, wydaje mi się, że jakiś menadżer albo właściciel tej knajpy dosłownie mnie zaciągnął za rękę i do kuchni i mówi look, look, look. E, więc mówię, czekaj, to chociaż aparat wezmę. Nałożył mi to wszystko i kazał mi jeść i zostawić e, dobrą opinię na TripAdvisorze, więc śmiesznie. E, to jest, nazwał to miksem. Ten miks kosztuje dwanaście złotych i wygląda na to, że tu jest wszystko. Tu jest sarma, tu jest wołowina i jest fasola, którą właśnie miałem zjeść. Ta wołowina jest taka mięciutka, naprawdę dobra. Wyjątkowo nie czuję tutaj jakichś dużych ilości masła, co jest dziwne w regionie Rize. A ta fasolka... No kurde, ale to jest dobry miks. Naprawdę. Wow. Ja jestem w szoku. Jest też ziemniaczek. I w ogóle chyba pierwszy raz w życiu dostałem tak podany ayran w takiej zmrożonej szklance i dodatkowo jest taki mega spieniony. I smakuje trochę inaczej niż ten taki podany z tego, z plastiku. Jest już po ósmej, a to oznacza, że dzisiejsza wycieczka trwała dziesięć godzin, czy dziesięć i pół. Kosztowała całe sto lir, czyli pięćdziesiąt złotych. Słyszę tylko co chwilę, że ktoś mówi Polonia, Polonia. To samo, co było z y, tą wycieczką dzisiaj. Jak gadali, to tylko słyszałem co chwilę Polska, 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 Polska. Więc wiedziałem, że gadali o mnie, ale nie wiedziałem co. Ale raczej tak miło. I teraz też już widzę, że któryś stolik podchodzi, woła kelnera i kelner podchodzi i tylko odpowiada Polonia. A tej wycieczki nie żałuję. Tak jak na początku miałem mieszane odczucia, no to faktycznie wyszło na to, że zobaczyliśmy prawie wszystko to, co chciałem zobaczyć, więc z czystym sumieniem mogę jeszcze tylko spróbować przeatakować e, pola herbaty jutro, a później uciekać dalej.
Przed wyjazdem do Erzurum wybrałem się w góry, aby zobaczyć pola herbaty. Cały ten region robił ogromne wrażenie, w szczególności z lotu ptaka. Wracając trafiłem na trzech niesamowicie pozytywnie zakręconych nauczycieli, którzy z powodu obecnej sytuacji na świecie, zamiast uczyć dzieci w szkołach, zostali zbieraczami herbaty. Niestety spora część rozmowy mi się nie nagrała, w tym fragment, gdy jeden z nich mówi, że jego najbliższa rodzina liczy sobie jedynie sto dwadzieścia osób. Model, mi model, tak? <laughs> Właśnie zostałem modelem do sesji zdjęciowej jedzenia. No, no, telefon okej, wideo. <laughs> Właśnie zostałem modelem do sesji zdjęciowej jedzenia melemenu. Coś czuję, że trafię na ich stronę na fejsie. Evet? <laughs> Okej.
Çekecek.
Merhaba!
Your, your name Bak.
<laughs>
Abi video çekiyorum ben
My name is, my name is Kadir.
Okay.
You are Billy.
Bli?
Billy. Bilal, Bilal.
Bilal, Bilal.
Bilal.
Nice to meet you. And your name?
You are
Enes.
Uh, this is Chai.
Sen çay.
Chai?
Yeah, yeah. Oh yeah.
Jadę właśnie na pace busa przewożącego herbatę. <laughs> e, çok teşekkür ederim.
Bak. Çay. Rica ederim. Eyvallah. Bak çay, dalda, makas, kır, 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 topla.
Aha. Okej, cut.
Bu ben.
<laughs>
Makas, çay toplamak var, tamam.
Çay! Çay!
Çekiliyor çay. Are you çay? Ön tarafta da Halil abi var.
Hadi. Hele bu telefonu bir.
Sana sana ayarlayacağım.
Sen sonra gel bu tarafa.
In Turkey, autostop not free.
Not free, evet otostop. Tamam.
One bag, one bag of tea, how much money?
One kilogram, three, uh, three Turkish lira.
Bak
How many kilograms you had here?
Uh, four, four hundred.
beş yüz kilo.
Ne, ne diyeyim ya?
dört yüz.
Yüz, yüz kaç daha?
four hundred kilograms.
Four hundred.
dört yüz. Güzel para var da.
<laughs>
Eight house.
Czyli chłopaki za osiem godzin pracy zarobili tysiąc dwieście lir, czyli jakieś sześćset złotych na czysto za tą herbatę, co tutaj widzieliście. Ale super pozytywni goście, bez kitu. <laughs> I to maczanie tego chleba w tym sosie z tego wszystkiego. Mistrzostwo. Na sam koniec zostawiłem jedno specjalne danie. Ci, którzy nie widzieli moich wcześniejszych vlogów z Turcji, mogą się zdziwić. Jest to sarma, czyli nic innego jak po prostu tureckie gołąbki. Jak sobie je to przekroimy, to w środku zobaczymy nic innego jak dokładnie ten sam farsz, który my mamy w naszych polskich gołąbkach. Tylko że czasami jest zawinięte właśnie w liście z winogron albo w kapustę. U nas chyba zawsze w kapustę, a tutaj zdarzają się też wersje z liśćmi winogron. I smakuje praktycznie tak samo jak nasze polskie gołąbki, z tym, że nie ma tutaj sosu pomidorowego. Pękam już, ale jeszcze muszę ten kadaif zjeść, bo obiecałem. Oh, so this mix with this. Okay, and this is what?
Yoğurt, yoğurt.
Yogurt. Okay, okay, teşekkürler.
Dedim sana ikram, kadayıf da güzel olur dedim.
Aha. Okej, teşekkürler. W standardzie jest bez jogurtu, ale jeżeli pan mi mówi, że mam zjeść z jogurtem, to zjem z jogurtem. Już się boję. Wiecie, że Turcy jedzą spaghetti z jogurtem na przykład? Pierwszy raz jadłem w U S A właśnie, jak byłem w Vail i mega mi posmakowało. Dobra, spróbujmy najpierw samego. Mmm, ja już to kiedyś chyba jadłem. To są takie nitki z mąki pszennej, ale nie wiem, co to jest to na górze. I na pewno bardzo dużo cukru i chyba jakieś orzechy. Trochę jak baklawa smakuje. I na bank jest tu masło. Musi to być masło, oni do wszystkiego dodają masło. To wręcz ocieka cukrem. I teraz pytanie, co się stanie, jeżeli coś, co ocieka cukrem, zmiksuję z jogurtem. No dobra, spróbuję. Çok lezzetli. <laughs> Ja nie wiem, jak to jest, że w tym kraju oni wszystko mieszają z jogurtem i to wszystko ma ręce i nogi. Ja sobie nie wyobrażam, żeby jeść jakieś słodyczy w Polsce z jogurtem, a w Turcji się je i to nawet naprawdę smakuje. Okej, teşekkürler, iyi akşamlar. Güle güle. Aha, nie, teşekkürler. Nie mówiłem wam, ale przedwczoraj wprowadzili w całej Turcji e, całkowity nakaz noszenia masek w całym kraju. Wcześniej obowiązywało to tylko w Ankarze, Stambule e, i Izmirze. E, teraz wszędzie. I nawet e, właśnie jak wychodziłem z tej knajpy, to upomniał mnie kelner, że maska, maska, bo mandaty naprawdę jakieś e, chyba dziewięćset lir są. Za ten obiad zapłaciłem siedemnaście złotych, naprawdę zaraz pęknę, było pyszne. To jak wygląda Rize widzicie za mną. Generalnie wydaje mi się, że te wszystkie miasta e, tutaj przy brzegu Morza Czarnego no nie mają zbyt wiele do zaoferowania, bo tu są same knajpy, ludzie tu sobie mieszkają po prostu i tak dalej. To, co tutaj jest najfajniejsze w tym regionie, to jest właśnie natura. I co? Mam nadzieję, że wam się podobało. Dajcie znaka w komciach oczywiście. Na razie trzymajcie się, cześć.